Hej, cześć, siema, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Matti 04 i dzisiaj zagramy sobie mecz z Napoli, a Napolim jest...
Ataker, cześć.
Hej.
No, tak. Cześć, witam was też, kibic.
Kibic.
Więc możesz zacząć.
Tak. Zacznij. Kto zaczyna? Ja. Tak? Dobra.
Przypomnijmy, że to jest mecz ostatniej szansy dla Napoli.
No, niestety.
Minimum remis musi mieć.
Dobra.
Także Szymon, działaj.
Mamy Sporting. Sevilla.
Pamiętaj, Matti, żeby z kamery nie uciekać.
Bayer. PSV. Atletico i Real Madrid Defensive Duo. Czyli nie ma nic.
Dobra, teraz moja kolej. Kodzik. Jedziemy. Juventus. Rafael. Leipzig. Real Madrid. Co tu jest? Ganso i Juventus znowu. Więc u mnie też bez goli.
Dobra. To jadę z drugą.
Leży
I jest! Pierwszy gol dla mnie, czyli PSG.
Thiago Motta.
No, czyli na razie wygrywam 1-0. Thiago Motta. Dalej. Borussia Dortmund. Tottenham.
No to Oskar by się cieszył.
Już. To jest Barcelona. Atletico i oho ho! 100 Club Luka Modric.
Ha, karta fajna.
Bardzo fajna karta.
Ale
Ale w tym openingu mi się nie przyda. Ale wygrałem 1-0. Dawaj, lecisz.
Dobra. Więc 1-0 prowadzisz. W coraz gorszej sytuacji nie stawiasz.
No.
Kodzik.
Ja już mam pewną wygraną przejście.
No i niestety 2-0 dla ciebie.
No.
Pastore strzela bramkę.
Dziękuję.
Dobra. 1-2-0. Robert Lewandowski. Marcelo.
Kto to jest? Simon, Linder i Musa, więc jeden, u mnie jedna bramka dla ciebie.
Dobra.
Czyli 2-0. Do przerwy 2-0.
Jedziemy z kolejną saszetką. Co tu będzie? Mamy Dynamo. Tak w ogóle to patrzcie, kody bierzcie. Tutaj.
Krzycz, Napoli szaleje.
O, Napoli! <laughs> Tak nie zauważyłem, ale Napoli jest.
Maggio.
Maggio. Więc jest 2-1. Jeszcze jest szansa na zremisowanie.
Mhm.
Zostały mi jedna, mi dokończyć tą saszetkę i tobie jeszcze dwie, jak się nie mylę. Wanyama, czyli Tottenham. Barcelona. To jest Juventus Turyn i Arsenal logo.
No.
Czyli
Więc dobra, 2-1.
nic takiego bardzo specjalnego.
No, czyli mecz od początku prawie się rozpoczyna.
Prawie.
Chodzi. I dobra. Barcelona. Basel. Basel znowu. Janko. O, fajna karta trio Barcelony.
Pokaż. Barcelona, tak?
Tak.
Świetna karta.
No, UCL.
Czyli
Trio.
Mhm.
No to tak, tak.
kartę meczu trafił. <laughs>
Inter i Grajs na Poli, więc bez goli.
No, zobaczymy, co u mnie będzie. Teraz idziemy na odwrót saszetką, może to coś pomoże. Macie tutaj sobie kodzik. Hop.
Leć, leć.
Dobra. Jest Bayern Monachium. Sevilla. Tottenham.
Ale by dzisiaj Oscar naładował go.
Barcelona. Barcelona też by naładowała już jakiś czwarty widzę. Sevilla. I Atletico. Atletico też dzisiaj coś strzela cały czas.
Man of the match Atletico. 2-1. 6.
Więc ostatnia saszetka.
6 akcji ostatnich.
Więc dobrze, kodzik. I jedziemy.
Ciąg to
Ribery, Bayern Monachium,
Dawaj, dawaj to Napoli.
Napoli do boju.
Pala, GH. I jest! Napoli, man of the match, Hamsik.
O! Czyli 2 punkty.
3-2 wygrywasz.
3-2, no to pięknie.
Czyli 3-2.
Widzisz?
Grasz dalej.
To jest się czym cieszyć.
Oj, to dzisiaj
Bo w ostatnich minutach strzelić gola.
3-2.
I to nie byle jakiego.
I jeszcze jest Carrico i Frey. Więc 3-2 dla Napoli.
z 2-0 na 3-2, czyli ten man of the match robi robotę. <laughs>
No.
No to gratuluję.
No, gratuluję ci bardzo. No i
Awansował na drugie miejsce w tabeli.
awansowałeś na drugie miejsce w tabeli. No, więc masz dużą szansę na przejście dalej.
To można powiedzieć, że prawie pewne.
No.
Prawie pewno, no właśnie.
Ale tak 100% jeszcze tutaj nie ma, ale jest prawie pewne. Dobra, no to ci gratuluję.
Dobra, dzięki za mecz.
Dzięki za mecz. Było trudno. Mecz był wyrównany. I te dwa gole w ostatnich minutach ci się bardzo dobrze ci sprawiły.
Mhm.
Bo gdybyś
Tam się strzeli.
miał remis, to by ci tak dobrze nie zrobiło, ale też byś nie miał takiej złej sytuacji, jakbyś przegrał. Ale ogólnie fajnie się tak stało.
Emocje do końca będą. W ostatnim meczu spotkają się Tottenham z Arsenalem.
No. I Arsenal, no.
I oni będą grać już o awans, bo uważam fachowym okiem, że Napoli już ma awans pewny, chociażby z trzeciego miejsca.
Zobaczymy.
Mhm.
No.
No.
I to by było na tyle. Do zobaczenia.
No, pozdrawiam.
Narka, pa
Cześć.
Cześć.
i hej.